Upór, zaangażowanie i aktywność mieszkańców Załuża i okolic okazały się kluczowe w dążeniu do realizacji kompleksowej inwestycji drogowej na odcinku 3 km trasy doprowadzającej do granicy z powiatem leskim. Starostwo powiatowe w Sanoku znalazło finansowanie zadania, wyłoniło wykonawcę i podpisało umowę. Zgodnie z ustaleniami maszyny mają wyjechać na drogę pod koniec czerwca. Planowane zakończenie remontu ma nastąpić w listopadzie tego roku.
Myślę, że wjadą w czerwcu. Zresztą takie mamy uzgodnienia. Ta sama firma, która tutaj, firma sanocka, która będzie realizować to zadanie, w tym momencie kończy zadanie, remontuje drogę w Trawie Solnej, więc tam termin ma do połowy czerwca, więc skończy to zadanie, już jest na finiszu, więc tutaj skończy zadanie w Trawie Solnej i przeniesie tutaj swoją działalność na tą drogę. Na pewno skończymy, termin zakończenia inwestycji jest przewidziany na listopad. Na pewno to do listopada to zadanie będzie zrealizowane.
Ta batalia, wojna o remont tej drogi to już jest nie rok, nie dwa, to są dziesiątki lat. Ta droga tak naprawdę powinna być zrobiona co najmniej 20 lat temu, więc proszę zrozumieć rozgoryczenie mieszkańców, a zwłaszcza tych, którzy codziennie do pracy jeżdżą w stronę Leska, tak? W pewnym momencie były jakieś tam zbierania podpisów, różne pisma składane. Potem przerwa, bo wszyscy się bardzo mocno zniechęcili. Gdy pojawiły się te nabory do tych rządowych programów, no to z wielkim hura, prawda, rzuciliśmy się, że super, musimy zrobić wszystko. Obietnice, że będzie już dobrze. Pierwszy wniosek przepadł. Więc tutaj jak drugi okazało się, że jest właśnie, będzie realizowany, to oczekiwałam od nas wszystkich, że będzie takie naprawdę wielkie hura, wow, super, robimy imprezę, nie wiem, festyn z okazji tego, że będziemy mieć drogę, ale właściwie właśnie, no niestety, jesteśmy takimi niewiernymi Tomaszami. Czekamy po prostu, czekamy, jak wyjadą maszyny, bo naprawdę ten nasz optymizm jest taki, no w środku, no wierzymy, ale naprawdę czekamy, aż pojawią się maszyny, zamknięta będzie droga, czy część drogi, no bo musi być przejezdna i dopiero wtedy będziemy świętować.
To w okolicy nie ma, bo w promieniu 100 kilometrów. To jest masakra, normalna masakra. Takiego czegoś w życiu nie widziałem, żeby tak można było się dziadować. Taki powiat ogromny. Gdzie on ma pieniądze? On jest bogaty, ale w urzędy, ale nie w inwestycje. On nic nie wnosi po prostu. My czekamy, wie pan, od kiedy powiaty powstały w 90. latach. Ja byłem radnym w gminie wtedy.
I wtedy powiaty przejmowały drogi, wszystko. Szpitale, szkoły.
Sprawa jest pilna od wielu, wielu lat, także myślę, że z naszej strony tutaj ten plan działań na tą kadencję przewidywał też remont tej drogi i konsekwentnie realizujemy zadanie po zadaniu. Przypomnę, że też wyremontowaliśmy już w tym roku, oddaliśmy do użytku drogę na Liszną. Jest remontowana w tym momencie droga w Tyrawie Solnej, wcześniej wybudowany most w Tyrawie Solnej, droga w Mrzygłodzie i Dobrej już też w tym roku została przebudowana, wyremontowana, więc konsekwentnie droga za drogą, zadanie za zadaniem realizujemy nasz plan, który przyjęliśmy w 2019 roku.
Mamy na mapie inwestycji powiatowych, szczególnie w tym ostatnim roku, bardzo dużo tych inwestycji. Niemniej jednak ja osobiście cieszę się bardzo, że ta inwestycja znalazła w końcu swój czas. Już w poprzedniej kadencji mówiliśmy o tym, że tą drogę trzeba koniecznie zrobić. Już na początku tej kadencji zainicjowane spotkanie tutaj przede wszystkim przez mieszkańców tej miejscowości, przez panią sołtys, przez ludzi ze stowarzyszenia, którzy tutaj nieopodal nieistniejącej już stacji kolejowej, żeśmy się pierwszy raz spotkali i oni powiedzieli: pomóżcie nam, powiedzcie nam, gdzie mamy pójść, z kim mamy rozmawiać, bo kolejny raz ta droga wam nie przeszła. My wam pomożemy, my załatwimy tą stronę społeczną, my będziemy naciskać, my będziemy robić. No powiem szczerze, wtedy też nam się dostało jako radnym tutaj w tym miejscu, dlaczego nie jest zrobione i tak dalej, ale doszliśmy to do wspólnego.
Będąc radnym w drugiej i trzeciej kadencji, spotkałem się, no, wtedy przetoczyła się cała fala, że tak powiem, różnego rodzaju działań mieszkańców, szczególnie Załuża tutaj na czele z sołtysami, radnymi, gdzie tworzyły się grupy ludzi, którzy występowali o szybką przebudowę tej drogi, bo ona była od początku w fatalnym stanie. Ja przypomnę, że powiat, powstając w 1999 roku, a akurat mija 23 lata od jego powstania, przejął w inwentarzu wszystkie drogi powiatowe, które teraz właśnie remontujemy.
3 kilometry drogi nawierzchni, prawie i 540 metrów chodnika, bezpieczne przejście tam przy terenie zabudowanym, kilka zjazdów i kilkanaście miejsc parkingowych. To przewiduje projekt, także i tutaj i ta umowa, którą podpisaliśmy z PR Dreamem. Wartość zadania prawie 7 milionów złotych, dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg 3 miliony 800, 3 miliony jest po naszej stronie jako wkład własny. Mamy zapewnienie, że pół miliona złotych otrzymamy z Lasów Państwowych. I też czekamy jeszcze na decyzję Gminy Sanok, bo też wstępnie mamy informację, że jakieś dofinansowanie będzie. Cierpliwie czekamy. Te środki nam będą potrzebne, nie są nam potrzebne w tej chwili, natomiast bliżej końca inwestycji będziemy bardziej oczekiwali tutaj na te dobre wiadomości z gminy.
Panie redaktorze, droga ta, widzimy właśnie jak pędzą, ma kilka takich bardzo ważnych aspektów, jeśli chodzi o jej ważność. Przede wszystkim ona ma bardzo ważny cel strategiczny. Jest takim ominięciem drogi głównej, która biegnie przez Zagórz, czyli głównej arterii. Ma aspekt gospodarczy, ponieważ tą trasą no, przemieszczają się różnego rodzaju towary, szczególnie drewno. Jesteśmy obok submisji właśnie tutaj, gdzie składowane jest drewno. Ma aspekt społeczny, ale przede wszystkim no, teraz już aspekt wizerunkowy, bo to już był naprawdę ostatni dzwonek, bo praktycznie nie ma po czym jechać. Jadąc tutaj i widząc parę kilometrów dalej, kiedy powiat leski buduje już chodnik przy takiej drodze, a my gdybyśmy zostali w tym miejscu, w którym jesteśmy, to byłoby naprawdę no, duża niekorzyść dla powiatu.
Jest to swoisty bypass w razie wypadku, czy też w razie, tak jak pan przed chwilą wspomniał, dużego zakorkowania drogi między Sanokiem a Zagórzem. No niestety tak się zdarzy w tym roku, w sezonie wakacyjnym, że ta droga będzie naprawiana. Niestety i stety, technologia tego wymaga, żeby była robiona w tym okresie. Ta droga też, zwracam uwagę na to, ona będzie okresowo całkowicie zamknięta dla przejazdu, ponieważ jest tu kompleksowy remont tej drogi. To nie jest tylko połatanie dziur. Tu będzie zdarta nawierzchnia, będą nowe nasypy, będą nowe przekopy, nowe odprowadzanie wody, będą podsypane miejsca tam, gdzie teraz mamy bobrowiska, my jeszcze z tymi bobrami musimy sobie jakoś poradzić.
To będzie ulga. No to będzie ulga pomimo na pewno utrudnień, bo jest to szczyt sezonu, lipiec, sierpień, prawda, czerwiec. Na pewno potrwa to dłużej. Będą utrudnienia.
Chciałbym tylko wspomnieć tutaj o wielkiej roli lasów państwowych, które tutaj będą nam dokładały 500 000 złotych do tej inwestycji. To nie są małe pieniądze. Nie ukrywam, że bardzo nam w tym pomógł pan poseł Piotr Uruski, z którym byliśmy u dyrektora Kubicy, naczelnego dyrektora Lasów Państwowych, żeby Lasy Państwowe, skoro tutaj pracują, skoro tą drogą wywożą swoje, żeby dołożyły nam do tej inwestycji. Prosiliśmy też o drogę w Sanoku. Lasy Państwowe do inwestycji miasta będą dokładać 500 000 złotych. To pokazuje tylko, jak lasy w tej chwili są potrzebne i może do tej pory nikt tego nie widział, ale one partycypują, pomagają nam jako samorządowcy w finansowaniu naszych inwestycji.
Powiat realizuje jednocześnie kilka ważnych inwestycji. Jedną z nich jest przebudowa drogi Tarnawa-Kalnica o największej w historii powiatu wartości 24 milionów złotych.
Też już jesteśmy po przetargu, mamy wyłonionego wykonawcę, więc podpisaną umowę, więc tam jest, to zadanie jest w nieco innym systemie, bo zaprojektuj, buduj, więc zanim wbijemy pierwszą łopatę, Jeszcze kilka tygodni i trzeba będzie zaczekać, ale te prace na pewno w tym roku się rozpoczną.